Już trzeciego maja po ulicach Raciborza przebiegnie około pół tysiąca biegaczy. Będą to uczestnicy kolejnego raciborskiego biegu, Biegu bez granic. Jak zawsze organizatorzy zachęcają zarówno do udziału, jak i do kibicowania, ale też do pomocy. To raciborski bieg z najdłuższą tradycją, a ze względu na idealną porę roku zainteresowanie za każdym razem jest ogromne. W zeszłej edycji na przykład wystartowało aż sześciuset biegaczy. Na chwilę obecną zgłoszeń jest czterysta, ale do tego grona z pewnością wielu jeszcze dołączy.
Wciąż przyjmujemy zapisy. Szczegóły dotyczące biegu zawarte są na stronie internetowej cztery biegi racibórz kropka p l. Zachęcamy do zapoznania się. Oczywiście im prędzej się Państwo zgłosicie, tym ten, ta opłata jest niższa. No w, po dwudziestego szóstego kwietnia no opłata niestety już jest o dziesięć złotych wyższa.
Bieg główny, który wyruszy z bieżni stadionu miejskiego przez most zamkowy w stronę centrum miasta, to dystans dziesięć kilometrów, ale dla tych słabszych kondycyjnie przygotowano również mniej wymagające trasy.
Dodatkowo mamy jeszcze bieg w wersji open, bieg młodzieżowy i Nordic Walking. To są na krótszych odcinkach dwa i pół i pięć kilometrów. Wyruszają o godzinie czternastej trzydzieści, bieg na dziesięć kilometrów, bieg bez granic startuje o szesnastej.
W związku z organizacją wydarzenia Ośrodek Sportu i Rekreacji niezmiennie apeluje także do mieszkańców. Potrzebni są ochotnicy, czyli osoby prywatne, grupy zorganizowane, kluby sportowe czy stowarzyszenia, których pomoc będzie niezastąpiona.
Nasze imprezy cechują się z tym, tym, że potrzeba zabezpieczać trasę, zarówno teraz na tym biegu, jak i na zbliżającym się pół, półmaratonie. Będziemy wdzięczni za każdą pomoc. Szukamy wolontariuszy, osób chętnych, którzy będą chcieli nam pomóc w organizacji. Zapewniamy posiłek regeneracyjny, koszulkę pamiątkową. Także wszystkich chętnych zapraszamy.
Przypomnijmy, że zdobyty tego dnia medal będzie już trzecim w projekcie Cztery Biegi Racibórz. Całą kolekcję można uzupełnić jeszcze tym, który biegacze otrzymają po zakończeniu wspomnianego sierpniowego Rafako Półmaratonu Racibórz.